Cześć, witajcie bardzo serdecznie po raz 73 we vlogu powrotroberta.pl. Jesteśmy po kwalifikacjach do Grand Prix Azerbejdżanu, ale trzeba zacząć od piątku i od tego, co się wydarzyło już na początku pierwszego treningu. George Russell przejeżdża nad studzienką kanalizacyjną, która albo się obluzowała, albo nie była odpowiednio przymocowana. Wcześniej troszkę naruszona przez Charlesa Leclerca, no i mocno uszkadza swój samochód. Wydaje się fatalny początek weekendu wyścigowego. No ale z drugiej strony George mógł trochę na tym zyskać. Nie o to chodzi, aby teraz jego gnębić, ale warto zwrócić uwagę na kilka faktów, bo oto George jakby zostaje zdjęty z całej presji dotyczącej Grand Prix Azerbejdżanu, bo tracąc pierwszy trening, tracąc drugi trening, mając mocne zmiany w bolidzie, no nikt nie będzie potem od niego oczekiwał jakichś cudów za kierownicą, nie będzie choćby oczekiwał tego, że będzie szybszy od Roberta Kubicy w kwalifikacjach. I taki już luźny weekend. No oczywiście było sporo nerwów, bo nie było wiadomo, czy Williams ma wszystkie części i czy uda się to wszystko ładnie poskładać. Ale tak się akurat złożyło, że Williams miał te części. No i jak to z tymi częściami bywa? W samochodzie George'a Russella doszło do uszkodzenia podłogi takiego poważnego, czyli tak jak powiedziała Claire Williams, ta podłoga już jest stracona, nie da się jej naprawić. Natomiast pękł monokok. To pęknięcie da się naprawić, ale dopiero w fabryce w Grove, czyli po prostu trzeba będzie pewnie nałożyć jakieś nowe warstwy tego włókna węglowego w miejscu pęknięcia lub jakoś inaczej się tam to na pewno robi, no ale na miejscu się tego nie dało zrobić. Tak się akurat złożyło, że tuż przed Grand Prix Azerbejdżanu Williamsowi udało się wyprodukować zapasowy monokok i słowo zapasowy jest tu kluczowe. Jeszcze tak warto wspomnieć, że wszyscy, którzy mówią to, no właśnie nie wiadomo jak to określić, bo nie ma polskiego odpowiednika, ale chassis, czyli ten, powiedzmy, że to jest podwozie bolidu Formuły 1, to właśnie monokok. I ten monokok akurat był dostępny. On był tak zwanym monokokiem rezerwowym, czyli nikt go nie rusza, dopóki się coś nie stanie. No i akurat się stało u George'a Russella. Trochę to dziwna była zagrywka Williamsa. Tak się wydaje, że tak właśnie było. Nie mamy stuprocentowej pewności, bo w przypadku Williamsa stuprocentowa pewność to jest takie trochę pojęcie abstrakcyjne. Niemniej wygląda na to, że oni zostawili ten monokok, no i dali go teraz Russellowi. Dziwne posunięcie, bo wiemy, że, czy wiemy, no takie dochodzą głosy z fabryki, że problemem w bolidzie Roberta jest między innymi no niezbyt dobra, czy inna od George'a, bolidu George'a Russella, sztywność konstrukcji nośnej, czyli właśnie tego monokoku. I Jeżeli był problem z tym monokokiem Roberta Kubicy, to czemu nie dać jemu tego nowego monokoku, a ten Robertowi zostawić w rezerwie, jakby się coś stało? No nie wiemy, dlaczego tak Williams postąpił, niemniej George dostał nowy monokok, nową podłogę, no i nowe części, te, które były potrzebne, tam między innymi ERS, czyli tę elektroniczną kontrolę silnika i tak dalej. Więc ogólnie, no, nowe części, prawie za darmo, powiedzmy, zdjęta presja. No, trzeba też zwrócić uwagę na to, że George będzie miał teraz trochę mniejszy limit tych elementów silnika, bo tam nie tylko ten ERS, ale także bateria, więc każda kolejna wymiana któregoś z tych elementów to już będzie kara na starcie. No ale w przypadku Williamsa to raczej dużego znaczenia nie ma i tak będą ostatni, więc te kary na starcie raczej nie będą do niczego liczone. Natomiast teraz dla Roberta Kubicy robi się taka sytuacja, że no, jego partner zespołu stracił cały piątek. No i mimo że znał ten rok, ten tor sprzed roku, no to teraz debiutuje, więc teraz jest taki, ma prawo do błędów, do dłuższego uczenia się. No a Robert Kubica powinien teraz być szybszy od George'a Russella. No i co się okazuje, w kwalifikacjach niestety tak nie jest. Na pewno sporą część tego tempa to wynik tych nowych części jednak u George'a Russella, które dobrze zapracowały, bo te nowe części już są jakby wyrabiane według standardów tego bolidu George'a Russella. Ten bolid Roberta Kubicy używany od testów w Barcelonie z połowy lutego, no widać, że to nie jest to nie było to, o co chodziło inżynierom Williamsa i dopiero powiedzmy, że to, co ma George Williams, to jest takie ich wstępne założenie i dlatego w ten bolid Roberta Kubicy też się nie inwestuje, no bo no po prostu coś jest z nim fundamentalnie nie tak. Robert Kubica przez cały weekend miał kilka problemów ze swoim samochodem, które warto teraz nakreślić i to ponownie nie jest tak, że ktoś kogoś broni, po prostu no myślę, że Was zaciekawi to, co mogliśmy słyszeć choćby na onboardach Roberta Kubicy. F1 TV Pro tak polecałem, bo teraz można niby 3 weekendy wyścigowe zaliczyć, no ale dzisiaj miało pewne problemy, 3 weekendy wyścigowe za jedną subskrypcję. Teraz miało pewne problemy z działaniem niestety. Zacinało troszkę, pod koniec kwalifikacji nie było w ogóle obrazu, działało tylko na niektórych aplikacjach. No mamy nadzieję, że jutro podczas wyścigu już będzie w porządku, ale akurat te problemy z F1 TV Pro dały nam trochę zakulisowych zdjęć, bo nie były wyłączane kamery Roberta Kubicy podczas trzeciego treningu. Można było sobie zobaczyć, jak tam telemetrię ogląda i tak dalej. I coś tam usłyszeliśmy też. Robert między innymi narzekał podczas jazdy na problemy z hamulcem. Coś jest zepsute w hamulcach, to tak powiedział dosłownie. I widać było, oglądając i zwracając uwagę na hamowania Roberta Kubicy, widać było na onboardach, że tuż po wciśnięciu hamulca, gdy dojeżdżał do zakrętu, ten bolid tak minimalnie się przesuwał, tak jakby ten balans hamulców nie był właściwy. I być może to miało wpływ też na pewność siebie Roberta Kubicy. On mówił o jakimś tajemniczym problemie podczas spotkania z dziennikarzami, nie chciał go nazwać wprost. Niemniej można się domyślać, że może właśnie chodzić o te hamulce, które nie działają tak jak powinny przez cały weekend wyścigowy. Druga różnica, bardzo widoczna, szczególnie w czasach okrążeń i w sektorach, to prędkość na prostej. Bolid Roberta Kubicy, jutro będziemy mieli dokładne dane, niemniej był naprawdę sporo wolniejszy od bolidu George'a Russella i tak był najwolniejszy, Williamsy i tak mają najniższe prędkości, a jeszcze no coś było z tym bolidem Roberta tak, że naprawdę na prostych tracił bardzo dużo. Dość powiedzieć, że w trzecim treningu, w którym Robert łącznie był 290 tysięcznych szybszy od George'a Russella, ale gdyby poskładać poszczególne czasy sektorów, to byłby ponad 60 szybszy. W tym trzecim treningu Robert tracił pół sekundy w ostatnim sektorze. Przepaść, prawda? A ten sektor to jest tak naprawdę gaz do dechy przez prawie całość tego fragmentu toru, bo tam są na początku dwa małe łuki, ale jedziemy już z gazem w podłodze i z gazem w podłodze kierowcy przejeżdżają ponad 2 km. To jest 1/3 długości toru. Ogromny dystans, jeżeli chodzi o Formułę 1. I teraz wyobraźcie sobie, że Robert dochodzi do punktu, w którym jest kilkanaście kilometrów wolniejszy od George'a Russella. Strata jest ogromna i tego nie da się zniwelować. Robert próbował chyba coś robić ustawieniami z tym, ponieważ już w połowie trzeciego treningu zgłosił inżynierowi, że prędkość maksymalna jest bardzo słaba. Potem wyjechał i pierwszy, drugi sektor były słabsze, bo to są ciasne, wąskie i dość ostre partie toru, gdzie no, trzeba dużo hamować, wolne po prostu, ale w trzecim sektorze wykręcił swój najlepszy czas okrążenia. I dlatego ta różnica pomiędzy tym okrążeniem osiągniętym przez Roberta Kubicę w trzecim treningu, a tym okrążeniem złożonych czasów poszczególnych sektorów jest tak duża, bo to prawie 0,4 sekundy. Dlatego, że zmienili ustawienia tak, żeby on był trochę szybszy jako całość, ten bolid, na całym okrążeniu, szybszy przede wszystkim na tej ostatniej prostej i też rozpoczęciu nowego okrążenia. Więc coś jest nie tak, coś co no, sprawia, że Robert jest znacznie wolniejszy. Niektórzy mówią, że to może być mapowanie silnika. Nie sądzę, aby tu była jakaś kwestia, że Mercedes faworyzuje i daje Russellowi lepsze mapowania silnika. No po prostu być może jest tak, że ten bolid Roberta Kubicy, który zmaga się od początku sezonu z znacznie mniejszą przyczepnością aerodynamiczną, być może po prostu został tak ustawiony, aby dawać tej przyczepności więcej niż bolid George'a Russella, no ale kosztem tej maksymalnej prędkości. I Robert może w tych ciasnych sekcjach wchodzić Bardziej pewnie, stabilnie w zakręty i to też widać trochę na onboardach, ale z drugiej strony jest znacznie wolniejszy na prostej. Być może właśnie Williams poszedł w tę stronę, spróbowali tutaj jakiś kompromis zastosować, który koniec końców nie dał efektów. Ale George Russell był też szybszy już w kwalifikacjach w pierwszym sektorze i to o 0,3 sekundy, więc cały czas coś jest nie tak z tym bolidem Roberta Kubicy. Ale to tak było też w Chinach i w Bahrajnie. Te minimalne różnice w kwalifikacjach wiązały się po prostu z tym, że Russellowi nie udawało się złożyć dobrego kółka. Teraz złożył dobre kółko, pojechał naprawdę świetnie i tego nie można odebrać temu kierowcy, bo spisuje się w Azerbejdżanie, biorąc pod uwagę całokształt, studzienkę, straconą sesję i potem ten pośpiech, spisuje się naprawdę świetnie. Niemniej no, cały czas jest duży problem w bolidzie Roberta Kubicy, on nie wie, kiedy ten problem zostanie rozwiązany. Pytany przez dziennikarzy o nowe części i tak dalej, odpowiada cały czas, można powiedzieć, że pomidor, czyli on nie wie i trzeba pytać zespołu albo George'a. Niestety tak to wygląda, więc cały czas mamy no, duże problemy z tym autem Roberta Kubicy. Nie miały one raczej wpływu, i to sam Robert mówi, na ten wypadek, który zdarzył się podczas kwalifikacji. Tak potem zainspirowany jednym z pytań na blogu zacząłem myśleć w całej karierze Roberta Kubicy, jutro 80. wyścig w jego karierze, ile miał sytuacji, kiedy będąc sam całkowicie w kwalifikacjach, w treningu, w wyścigu, popełnił błąd i uderzył w coś, uszkodził bolid. I tak naprawdę nie mogłem sobie bardzo długo przypomnieć takiego momentu, no bo były oczywiście wypadki, ale z udziałem innych kierowców. Kanada 2007 najechał na bolid Jarno Trullego. Australia 2009 kolizja z Sebastianem Vettelem. 2010 Węgry, zbyt wczesne wypuszczenie i uderzenie w Adriana Sutila. Był też Bahrajn, kiedy w deszczu Robert wjechał na bolid jednego z Japończyków, chyba Nakajimy. Były, no i dopiero potem przypomnieliście mi, że na przykład w Niemcy 2008 to było uślizg, uszkodzenie bolidu, ale więcej takich momentów nie potrafię sobie przypomnieć. Robert bardzo mało popełnia błędów, więc takie błędy jak dzisiaj w kwalifikacjach, no po prostu siłą rzeczy muszą się zdarzyć, bo zdarzają się w każdym sporcie i zdarzają się każdemu. Trochę Charles Leclerc uratował tak PR-owo tę sytuację, no bo też się rozbił w identycznym miejscu, to identycznie z tyłu wyglądało. Oczywiście u Leclerca to było niedoszacowanie hamowania, po prostu zbyt późno zaczął hamować jak na warunki na torze oraz opony, które miał, bo Ferrari zdecydowało się, nie wiedzieć czemu, bo różnice były małe w Q1, na Q2 założyli po prostu opony pośrednie, no i najpierw Vettel prawie skończył tak jak Robert Kubica, a potem Charles Leclerc skończył na bandzie. Więc Ferrari znów jakaś dziwna decyzja, nie opłaciło się, no i stracili bolid.
Niemniej, no, trochę PR-owo to Leclerc uratował, choć mówię szczerze, ja absolutnie dzisiaj wyłączyłem się z Twittera czy jakichś większych portali, bo po prostu nie chciałem się denerwować i Wam też to polecam. Zajrzyjcie na bloga, tam w miarę zawsze miła atmosfera i nie ma tak głupich komentarzy, jakie można spotkać. Media wychwytywały tę reakcję Claire Williams na uderzenie Roberta Kubicy. No to jest jej standardowa reakcja i tutaj niektórzy się zastanawiali, co ona mogła znaczyć. I według mnie to był taki wariant, ojej, znowu pieniądze stracone, bo Claire Williams niestety raczej w tych kategoriach głównie myśli. No i ten wypadek, słuchajcie, normalny, to się musiało zdarzyć w pewnym momencie i to nie dlatego się musiało, bo coś z Robertem jest nie tak, tylko po prostu no, każdy kierowca wyścigowy zalicza takie problemy. Zwróćcie uwagę, Robert Kubica poza Australią, która była takim naprawdę przetarciem i tam tych małych, drobnych błędów nie brakowało, ale potem jeździł bezbłędnie, jak na bolid, który posiada. Był spin w Chinach, ale no, to było na okrążeniu rozgrzewkowym. Potem i wcześniej w Bahrajnie, naprawdę jak na ten samochód Robert jeździ nie tyle bezbłędnie, co po prostu mało widowiskowo dla kamer i no, nie popełnia dużych błędów, które skutkowałyby czymś, tak jak to choćby robili rok temu kierowcy Williamsa. Więc cóż, no normalne, po prostu normalne. Nie wyciągajmy z tego zbyt dużych wniosków, przykro się na to patrzyło, ale podchodźmy do tego z tak dużym spokojem jak Robert, bo on jest kierowcą wyścigowym, on się ściga od 25 lat, czy nawet więcej i on po prostu jest przyzwyczajony do tego, że czasem jak ciśniesz, to coś urwiesz, że tak powiem. I to naturalne. Każdy, kto jeździł trochę dłużej, wie, że zdarza się taki moment, że gdzieś człowiek zostanie w bandzie, że gdzieś walnie w bandę, walnie w kogoś innego. Zupełnie naturalna sytuacja. Kolejną różnicą, jaką można było zauważyć, oglądając onboardy dzisiejsze, szczególnie pomiędzy no, Robertem Kubicą i George'em Russellem, no bo tutaj tylko możemy porównywać. Niestety Williams tak bardzo odstaje od innych, że tylko oni dla siebie są wyznacznikiem. Nawet dzisiaj spojrzałem w archiwalne wyniki, 2012 rok na torze Spa, prawie identyczne czasy jak dzisiaj w Baku. Oczywiście tam tor jest ponad kilometr dłuższy i HRT traci 3000 mniej niż dzisiaj stracił Williams, albo odwrotnie. Williams dzisiaj stracił 3000 mniej w Q1. Więc no, to już są naprawdę te osiągi HRT, tego niesławnego zespołu. Ta kolejna różnica, o której zacząłem mówić, to bliższe przejeżdżanie znacznie George'a Russella band, ścian niż u Roberta Kubicy. Zarówno na dojeździe do zakrętu i na wejściu w zakręt, jak i potem na wyjściu z tego zakrętu. No po prostu George albo ma na tyle lepszy bolid, że może to robić, albo ma po prostu inny styl jazdy, albo bardziej ryzykuje i zwyczajnie wchodzi bliżej bandy i potem wychodzi też bliżej bandy. To dało się zauważyć, no ale to mówię, nie wiemy, to raczej nie wynika z jakichś niedociągnięć Roberta, tylko raczej innego stylu jazdy lub po prostu problemów z samochodem. Generalnie dzisiaj te media też tak musimy bardzo uważać na to, co one piszą, bo wiadomo, one muszą wyciągnąć coś, co się spodoba, w co będzie klikane, również przez tych, którzy Robertowi Kubicy nie kibicują albo zawodowo zajmują się po prostu dokuczaniem mu, tak to nazwijmy łagodnie, więc nie przejmujmy się tymi tytułami. No cóż, takie są dzisiaj media i tak trzeba to odbierać. Teraz pytanie niektórzy sobie zadają, czy może ta dzisiejsza kraksa Roberta Kubicy sprawi, że wreszcie dostanie lepszy bolid, lepsze części. Niestety nie i nie można wiązać się z tym dzisiejszym dzwonem Roberta Kubicy żadnych nadziei. Tak niektórzy mówili mu, radzili przed poszczególnymi weekendami wyścigowymi, że słuchaj, Robert, rozbij w końcu ten szrot, może dadzą ci nowy i wtedy zaczniesz coś jechać, będziesz mógł czymś jechać po prostu. I wiecie, gdyby nie przygoda George'a Russella, no to może ten zapasowy monokok trafiłby do Roberta, chociaż jego monokok Roberta Kubicy akurat nie jest uszkodzony, więc nie byłoby podstaw dodania mu tego nowego monokoku. Uderzenie było bardzo silne, bo 21G. Dzisiaj sobie sprawdzałem taką tabelę, co to oznacza w takim bardziej przystępnym dla nas języku. To radzieckie myśliwce katapultowały się i pilot, kiedy pilot katapultował się z radzieckich myśliwców, bo to tylko radzieckich, zachodnie miały już dwa razy mniejsze przeciążenia, no to z tego radzieckiego samolotu, myśliwca, katapultowanie się to przeciążenie rzędu 20G. Więc Robert się dzisiaj katapultował z takiego radzieckiego myśliwca, to jest, myślę, takie dobre porównanie, chociaż Grów i Związek Radziecki trochę dzieli, jeżeli chodzi o geografię. Oczywiście wiem, że Związek Radziecki już nie istnieje, chociaż niektórzy dziennikarze nie wiedzą. To tam Familiadę sobie obejrzyjcie i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Więc gdyby no, doszło do uszkodzenia monokoku, a George Russell nie uszkodziłby swojego na studzience, to wówczas Robert Kubica mógłby wtedy dostać ten zapasowy monokok. Tak się nie stało, więc Robert będzie jechał jeszcze bardziej poskładanym samochodem. Tam nie stało się nic wielkiego, no, jest nos cały do wymiany, wiemy, że Williams te nosy ma. To oczywiście całe elementy zawieszenia, no to one też są wyprodukowane.
Z nimi też był pewien problem, tam była duża skrętność tych elementów zawieszenia. Być może tutaj coś się poprawi w tym względzie, ale nie sądzę, bo te części jednak są co jakiś czas wymieniane. Więc no cóż, no tam nie zdarzyło się aż tyle, żeby można było to nazwać odbudową bolidu. To po prostu będzie wymiana części, natomiast te elementy, z którymi był największy problem, pozostaną te same, więc ja się niczego nie spodziewam po tej wymianie dzisiejszej u Roberta Kubicy. Teoretycznie FIA ogłosiła już listę startową, czy raczej ustawienie na starcie i Robert jest na 19. miejscu, ale to się może jeszcze zmienić. No po prostu gdy Williams dostarczy taki raport pełny do FIA i wtedy no, powiedzą, co wymienili, a czego nie, mogą wtedy być jakieś kary i start Roberta z alei serwisowej, ale oczywiście wolimy tego uniknąć. Generalnie ja z przebudową nie wiążę, natomiast czy z wyścigiem? No słuchajcie, prawda jest dzisiaj na dzień dzisiejszy taka, że aby Robert Kubica zdobył punkty, to musiałoby 10 samochodów odpaść albo przynajmniej mieć bardzo duże problemy i to na końcu wyścigu, bo gdy będą mieli na początku, to wtedy nie sądzę, aby coś się zdarzyło. Poza tym będą neutralizacje, stawka będzie naprawdę bardzo blisko siebie, tego można się spodziewać, więc no i będzie niby łatwiej o wykorzystanie jakiegoś tam chaosu, ale jednocześnie ci, którzy będą mieli problemy na początku, zostaną, to potem podczas tej neutralizacji dojadą na koniec stawki i no, koniec końców wyprzedzą i Kubicę, i Russella. Więc ja się nie nastawiam zupełnie na jakiekolwiek punkty. Jeżeli rzeczywiście odpadnie wielu kierowców, to jest szansa na pewną rzecz. Jeżeli doniesienia medialne z ubiegłego roku były prawdziwe, to klauzula wydajności w przypadku Siergieja Sirotkina mówiła o tym, że jeżeli będzie on szybszy, wyżej od Lance'a Strolla w klasyfikacji generalnej na połowę sezonu Formuły 1, to wówczas jakby Williams nie ma możliwości uruchomienia tak łatwo tej klauzuli wydajności i po prostu wydalenia Siergieja Sirotkina. No i nie wiem, jak jest skonstruowana umowa Roberta Kubicy, ale jeżeli podobnie, no to wiecie, przy jakimś problemie George'a Russella albo no jakiejś kraksie, której mu oczywiście nie życzymy, to 12. miejsce Roberta Kubicy przy 8 DNF-ach czy 7, no sprawia, że już może być przed George'em Russellem na połowę sezonu, no bo raczej trudno się spodziewać, może jeszcze oprócz Monako, wyścigu, w którym odpadnie aż tak dużo aut. Ale to są tak dziwne scenariusze, które jednocześnie prowadzą nas do tych rozważań, co z przyszłością Roberta Kubicy i tak dalej, że ja nie chcę w to wchodzić, bo już oczywiście nasze polskie media, oczywiście tak wielce kibicujące Robertowi Kubicy i tak dalej, już piszą, cytują dziennikarzy ESPN, którzy uważają, że Robert już nie zostanie na 2020 rok. Chętnie cytują też Siergieja Sirotkina, który mówi, że Robert Kubica może mieć problemy ze zmianą ustawień na kierownicy, kiedy nie ma tej spersonalizowanej kierownicy i być może dlatego jest wolniejszy. Cytują byłych kierowców F1, którzy tak naprawdę nigdy nie jeździli w Formule 1, tylko zaliczyli sesję testową bolidem Formuły 1, którzy mówią, że być może to jest jednak problem z Robertem Kubicą i trzeba się zastanowić, czy on może jeździć na torach ulicznych. Wiecie, no nasze niestety media wyciągają takie rzeczy. To nie jest tak jak w przypadku mediów brytyjskich, które bronią swoich jak niepodległości, tylko wyciągają takie rzeczy, no i puszczają, a ci, którzy tam na motorsporcie się nie znają, ha, jaki ten Kubica jest słaby. No, ale no to widzicie, no jednak coś tam dzisiaj przeczytałem i jednak się zdążyłem zdenerwować, ale już spokojniej, więc cały czas ja podchodzę do tego naprawdę na luzie. Co bym chciał jednak, żeby było podczas tego wyścigu, nie nastawiając się na wynik, to chciałbym zobaczyć, żeby Williams chociaż spróbował wykorzystać to, co się będzie działo na torze. Chciałbym, żeby zobaczyć zoptymalizowaną strategię, reakcję na to, co robią inni. Taki element ścigania, którego nam bardzo brakuje w tym sezonie, bo w tym wyścigu będą mogli coś tam podziałać. I według mnie, tak sobie myślałem o tej strategii Williamsa, jaka może być na wyścig i ja bym puścił na przykład obu kierowców na twardej mieszance, bo po pierwsze, mniejsze problemy z dogrzewaniem, teoretycznie. Poza tym, no, widzieliśmy w poprzednich wyścigach, że ani z tymi oponami pośrednimi, ani z miękkimi ten bolid Williamsa jakoś tak specjalnie nie współpracuje. Oczywiście, twarda mieszanka jest teoretycznie 2,3 sekundy wolniejsza od tej miękkiej, co w przypadku Williamsa się raczej nie sprawdza. No ale biorąc pod uwagę to, że mogą być neutralizacje i tak naprawdę podczas neutralizacji nie ma znaczenia, na jakiej oponie jedziesz, to wydłuża się jakby ta żywotność opon. Oczywiście się schładzają, wchodzą kolejne rzeczy. No tak jak Robert Kubica cały czas mówi, Formuła 1 jest mega skomplikowanym sportem. Ale według mnie nie ma sensu puszczania któregoś z kierowców na miękkich oponach na starcie, jeżeli nie ma takiej konieczności, nie jest się w pierwszej dziesiątce i nie uzyskało się czasu w Q2 na tej mieszance, bo raczej incydenty będą na samym początku. Potem jak się stawka rozjedzie, no to być może zdarzy się jakiś taki samochód bezpieczeństwa około połowy wyścigu, kiedy będzie można zjechać na jeden pit stop, założyć pośrednie opony i dojechać na nich do końca wyścigu, biorąc pod uwagę dalsze neutralizacje. A być może będzie można przeciągnąć trochę ten stint i wtedy pojechać sobie 2/3 dystansu wyścigu, wtedy samochód bezpieczeństwa i wtedy opony pośrednie. No Williams nic nie traci. Chciałbym po prostu, żeby coś pokombinowali z tą strategią, żeby było widać, że myślą, kombinują jak zespół wyścigowy, a nie tylko będą się cieszyć z tego, że oba bolidy są na mecie. Bo to już zaliczyli 3 razy w tym sezonie, brawo, mission completed, niezawodność jest super, ale nic z tego nie wynika. Ja bym chciał zobaczyć jednak próby, choćby nawet w przypadku George'a Russella, wykorzystania tego, co się dzieje na torze. Wszystkim polecam spokój, taki jaki spokój zachowuje Robert Kubica. Życzę Wam bardzo miłego wyścigu. Jutro pamiętajcie, Formuła 2 przed. Dzisiaj się sporo działo, jutro też na pewno się będzie sporo działo. Cały czas trwa rajd Argentyny. No i będziemy mieli jeszcze wyścig w Grand Prix Azerbejdżanu. Myślę, że nie przebije liczbą szaleństwa dzisiejszego E-Prix Paryża, w którym w 1/4, powiedzmy 1/3 zaczęło lać po prostu i wszyscy, a tam nie ma opon deszczowych, więc wszyscy jeżdżą na tych samych, one są rowkowane. Po prostu był Armagedon. Co chwila kierowcy wypadali, co chwila full course yellow, co chwila jakieś dziwne rzeczy, neutralizacja, samochód bezpieczeństwa. Cuda się działy, no ale jakoś tam się to rozegrało. Więc aż takiego chaosu jutro nie przewiduję, ale na pewno będzie ciekawie. Więc życzę Wam miłego wyścigu, miłego oglądania. No i do zobaczenia po Grand Prix Azerbejdżanu. Cześć!